Halo, cześć, witajcie z tej strony seversi.
Hej, witajcie z tej strony lagigos.
Witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Battle Kid.
Bad Company.
W dzisiejszym odcinku pokażemy wam, jak rozjebać bossa.
Tak. I papież Franciszek.
<laughs> Okej, więc ostatnio zostałem haniebnie zniszczony przez te dwa Hammer Bongosy.
Ty jeszcze pamiętasz, co było w, w ogóle ostatnio?
Tak, ja jeszcze pamiętam, bo kurwa to ja umarłem, a nie ty. Jakbyś ty umarł, też byś... Ja pierdolę. Brawo!
Dzięki.
Worth it. Edge worth it nawet.
E. <laughs> The top of kicks.
Keksimus Maximus.
Co już, Marzanko? A, Kinder Joy. Daj mi zabawkę. No i zdobyłem gwiazdkę.
Zdobyłeś zabawkę.
O, czekaj, o, zabawka!
O, co masz?
Słyszycie to kurwa biedne polskie kurwy?
<laughs>
Kurwa! Czekaj, bo to Kinder Joy jest, nie?
Co to jest? Co to jest?
To nie jest.
A, to jest takie, takie...
Kinder Joy to jest dla, wiesz, dla bogatych, a...
Kinder Joy...
Ej, tu masz sznurek.
Co może ty masz dwie kurwa szczoteczki, bo cię kurwa stać?
Tak. Ej, czekaj, dostałem sznurek.
I...
Co to jest w instrukcji?
Dobra, ja się muszę skupić, stary, nie?
Pierwsze, zrób pętelkę.
Kurwa, dobra. Ja jebie top cake! Eee, co <laughs> to było?
Względem te, tej zabawki mam na tym sznurku zrobić pętelkę i obwiązać się wokół szyi, tylko nie wiem, o co chodzi. Po co?
Idź w tego ślimaka i go kurwa rozjeb.
Którego ślimaka?
Tego po prawej. No to jest...
Ej, a to się świeci podobno.
Ale co?
Ta zabawka. Nie wiem, jakieś... jakieś... Zar zaraz, wiesz co, zaraz za let's play to let's zmontuj. Dobra.
Lec zmontuj sznur.
Co ja mam zrobić?
Idź do ślimaka, mówię.
<laughs> Ale ja się cykam.
<laughs> Jezu. No tam jest fajnie, tam są...
Dobra, chuj. Najwyżej się wczyta jeszcze raz. O, dobrze było. Polecam i pozdrawiam.
Piotr Franczewski. Piotr Franciszek.
Lub papież Franciszek.
Papież Franciszek, dobra. Pokażę wam teraz, jak nie rozpierdolić.
Co ty zrobiłeś?
No wszedłem w ślimaka.
Jakiego ślimaka?
No w to, po prawej co było.
Ty, ja nie, ja myślałem, że tobie chodzi o Hammer Brosy.
Tak, kurwa, Hammer Bros. Ślimak.
No nie wiem.
Dobre tak! Nie, dobre, naprawdę.
Ale ja nie zauważyłem żadnego ślimaka, ty.
W sensie ten budynek wygląda jak... No ślimak, no Jezu.
Weź zjeb, to ja wtedy zobaczę.
Nie, ja to wygram.
Żartowałem.
Ja to wygram, ja rozpierdolę bossa. Zobaczysz.
No tak, już to widzę.
Znaczy to jest jakaś taka chyba...
A, wiem, widziałem, ta taka wieżyczka do góry. Ej, co to jest?
No.
Boże! Hyc! Nice.
U mnie trochę skaczesz, ale...
No kurwa, skaczę po tych <laughs> kloszkach, G.
Znaczy nie chodzi mi o...
Nie no, wiem, wiem o jakie skakanie ci chodzi, jak tak tylko próbuję być śmieszny.
A, bo może na drzwi zamknęła całkowicie. Dobra, trudno.
Hyc. Hyc. Na razie nieźle mi idzie, ale pewnie gdzieś spieprzę.
U mnie już trzy razy wpadłeś do kolców. Znaczy w sensie, wiesz, spadłeś, ale się przeteleportowałeś.
Aha, okej. Zabawne.
Dobry montaż seversi.
Do, no, taki wiesz, montaż najlepszych funny momentsów.
No co?
Hyc.
Fani Valentine'sów.
O!
O! Smakowało? Dzięki, że się podzieliłaś.
<laughs> Równa wymiana. O, ty!
Ej, po kojarzę to. O Jezu.
Co to?
Ja kiedyś z sąsiadką grałem w to, to też chyba się tu wpieprzyłem.
Mhm.
To jest inny poziom.
Zboczone manewry to są. To idziemy dalej, tak?
No idziemy dalej, no nie wiem. To ja... Zobacz, ten ślimak jest widoczny.
E, a, co, no tam jest, tam jest, tam w tym, w tym taki mały ten, taki, taki,
Faktycznie. A ty możesz teraz w każdej chwili przejść. Weź przejść przez tą rurę.
takie gówno trochę.
No trochę gówno, trochę.
A, ty oszukałeś mnie! Osz, ty
Czekaj, wejdź, wejdź.
<laughs> oszukałeś mnie!
O, dob- dobrze wyszło. A, ale nie, i tak musimy tam wejść.
Ja jebie!
Sewik.
Tasior!
Ej, ale Sewik, i tak tu musimy.
Zjebałeś!
To nie jest nic ukrytego.
To twoja wina! To twoja wina!
To był poradnik, jak nie grać w Mario trzy.
No, najlepszy przyjaciel!
Stworzony przez... No kurwa.
Kuźwa, nie wiem, skocz, skocz w okno, skocz z okna, tak, w okno.
Skocz w okno.
<laughs>
<laughs> Dobra.
Jakie okno wskoczyłeś?
Ała. Nie klepie po dupie. Znaczy nie ty, Sewik.
<laughs> Wiem! No kurwa wiem. Dobra gwiazdka, przyjacielu.
Wiem.
Fly you fools. Run to the hills. Dobra, jeszcze, że...
<laughs>
To był poradnik.
To był prank!
To był prank, w ogóle jeden, jeden Mario mi został.
Ej, jak to się... Jeden Marian ci został, to smutno. Jak to się robi? Czekaj. Eee... Jak się na niego... Aha! To się nie zakłada chyba pętelki, tylko to się...
Aha. O kurwa, ja mam tyle itemków, a ja z nich nie korzystam. Brawo, dobre Sewik.
A jakie masz? O, fajno, masz itemki.
Biorę sobie kwiatuszka. Because why not? Jest fajne, bo jakby ten kwiat ochraniał przed ogniem, ale... Z...
<laughs> Ja myślę, że to by było wtedy zbyt O P.
Why, why not? Taki gravity suit.
Co jest?
Zobacz, takie sneaky biki przejście troszeczkę. Sneaky biki.
Śniki bi.
Jej, Wix.
Tak?
O!
Ty już mnie pobiła?
Nie, oddaj mi liść!
Tanaka!
Ty kurwo!
O, masz Tanakę, brawo. Ty byś mnie Marzena pobiła, ty mnie w JoJo nie umiesz pobić.
Tylko co ja z tym... Tylko...
Ja jestem najlepszy w kontrę.
Kto jest najlepszy? Tylko jak ja mam się tam dostać teraz?
Zawsze. Właśnie Sebix, kiedy przyjeżdżasz?
Uh, do not lol.
K.
I mean... To jak mi się uda, to wiesz, od szóstego mam wolne.
Co prawda my nie mamy wolnego, ale...
Fuck! Widzisz, jaki jestem zniesmaczony, że nie macie wolnego? Aż krzyknąłem fuck.
Fuck.
Okej, cool! That's fine.
Co? Nice.
Jezu! A! Woo! Woo! Who's the, who's the man?
Nie wiem.
Jezu. U, u, a!
Masz Marzena, to podobno świeci w ciemnościach.
O nie, no jeszcze teraz tego małego gnoja pokonać. Jezu, ja tego nienawidzę.
Przeszedłeś to? Nice.
No wszedłem, tylko... Kur... Benis!
Penis. Penis.
Benis!
<laughs>
<laughs> Muszę przejść z powrotem poziom drugi.
Jan Paweł. No co mi? Czekaj.
Dobra muza, dobre nastawienie.
Nie umiem tego złożyć, będziesz miała bez sznureczka.
Będzie jazda, będzie się działo. Wiesz, powiem ci, że ten, ten zamek e, wzbudza we mnie ogromne emocje.
Nie, chuj.
<laughs>
No to rzeczywiście. Mi jest po prostu przykro, kiedy... Yy, znaczy, ogólnie mówią mi, że mam dobry refleks, ładnego... Yy, nie, mam dobry refleks, yy, dobrą zręczność, jestem dobry w platformówki.
Prosty kontroler.
Ale co z tego, kiedy ktoś wygrywa ze mną pojedynek tylko dlatego, że ma ładnego pada? To wzbudza we mnie wielkie emocje.
<laughs> To jest <laughs> jedna z lepszych past, które tu mogły być.
No dziękuję.
O Boże, ten, ten to pomieszcze...
Pocz... Marzena, poczułaś się zniesmaczona?
To pomieszczenie wzbudza we mnie ogromne emocje, pamiętasz?
<laughs> Pamiętam, o! No.
Haha! Pamiętasz ten słodki smak porażki? Bo ja tak.
Chill out na macie, Amelka na bacie, nieważne.
Boże, ale nie, gwiazdy na Egleka są imo zupełnie niesmaczne.
Nie no, czasami takie śmieszne, ale to czasem jest żenujące. Klik. Prawilny klik. O chuj chodzi z kysem, tak by the way, o!
Prawilny, pra, prawilny dick. Z czym?
Kys.
Jaki kys?
Nie wiem, napisałem do Darkiego, ej Darki Cfel, on mi odpisał, a ty jesteś kys.
Co? Nie wiem. Bo, bo cwel. No, tyle.
Carki Dwel.
Kurwa, zacięło się!
O Jezu. Tak, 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 tak.
Jak wyglądam
Złej baletnicy to nawet rąbek od spodu przeszkodzi.
Zamknij mordę, biedaku.
<laughs> Oh well, dobra.
Nie mam nic do jedzenia już? A nie, mam jeszcze trochę chrup.
Etap drugi. Ja mam jeszcze cztery kawałki pizzy.
Dobra, jest gruba.
Zamówiłem sobie dzisiaj sześćdziesiąt... Eee, sześćdziesiąt... Zajebiście gro. Zamówiłem sobie dzisiaj pięćdziesiąt siedem w Biesiadowie.
Co, co, co?
Pizzę pięćdziesiąt siedem w Biesiadowie.
W Biesiadowie?
No.
No, Marzena jadła w Biesiadowie i powiedziała, że średnia.
E, mi się, mi, mi się smakuje.
<laughs> Mi się smakuje. No, nie... Nie powiem, że jedna i
LOL! Płynę w górę wodospadu!
Super.
Nie wiem. O, pff, what?
Nie mam już pieniędzy na pizzę, Marzena. N- nie gadaj o pizzy, jak możesz.
O, dobra. Kurwa, telefon.
Moras, moras, moras. Kto dzwonił?
To się, to się wytnie.
To się wytnie pan. O!
Nie jebie! Czemu tu nie można zabijać przez ślizganie się, no?
Nie wiem.
Jesus. Zawsze o tym zapominam.
Wiem tylko, że jak ja teraz padnę...
No to musimy przechodzić cały świat od nowa, dobra.
Ślimak, ślimak, pokaż rogi. Dam ci sera spod napleta. Co?
Co?
Fuj.
Fuj.
Co?
Fuj! <laughs> Bozia pokarała za żarty o kupie, znaczy nie.
<laughs> Dobra, jaglak mnie nawiedził. Ej, weźmy, wczytajmy <laughs> zapis.
Okej. I mean, mogę.
Um, coś przerywa.
<laughs> Ci...
Problemy techniczne przybywamy za chwilę.
Krz, krz.
Już jest. Te, ksz, g, kys, kys, o.
Keszele, geszele, kychy jesteśmy.
Witamy, jesteśmy.
Przeszliśmy to wszystko dokładnie tak jak poprzednio.
Jednakże coś się, coś się popsuło.
Moras. <laughs> Jednakże Moras.
Mo, mo, moras.
Moras. <laughs> Moras.
Moras. Moras.
A?
Nie, nie powiem ci. Gdzie on jest?
<laughs> Dobra.
Da, użyj przedmiotu może. Albo weź ha hamera.
Chuj, zro zrobię tego...
Nie, weź dokończmy to i hamer ten.
A ja chcę zrobić tego jebanego ślimaka znowu, wejść do tego świata!
Dokończmy to. No dobrze, zaraz wyjdę.
Bo zepsułeś! Mm. I'm, I'm, fuck you.
Robisz?
Zepsułeś.
Odłączyć? Czemu?
Zepsułeś, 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 zepsułeś.
Nie zepsułem nic.
Zepsułeś! Zepsuł, zepsuł, zepsuł.
No powiedz pani.
Z, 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 zepsuł. P, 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 zepsuł.
Czemu?
No.
Marzena, no.
Dobre.
Co?
Ten duszek.
Zepsułeś? Puszek?
Duszek okruszek.
Przecież pusz... Puszek nie żyje.
What? Why? Czemu?
Nie jest, nie jest. Jak może Kaspar to będzie oglądał, to będzie wiedział, o co chodzi.
Aż do chuja! Jezu Chryste, to jest... No i znowu będę walczył z tym jaglakiem bez... no... Bez upgrade'ów. No.
Walcz.
Siemaneczko, portowe zdziry. Dobre.
Co jest tam?
Dobre. Dobre, tasior, dobre.
Super. Co się stało?
Z zaciąłeś.
Co?
Zacięło się. A, okej, już, już działa.
Działa. Co ty może zrobiłeś? No?
No nie!
Ale... Mhm. Kontakt wypadł. Tam. No, no.
<laughs> Wybiło mnie z uderzenia, przyjacielu.
No bardzo mi przykro, Sewik. No dobrze, dobrze.
Fuck. Pa, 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 pa.
Fuck. No. Gdzie się chowasz?
<laughs> No i...
Co chcę? Nie, zjedz sobie. Ty, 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 ty. I tak ten Maxi King jest twój, to zjedz sobie, nie miej wyrzutów sumienia.
Maximus, Keximus.
Keksimus Maximus. Co?
Zapominam mówić do tego właściwego mikrofonu. By the way.
<laughs> No cóż. Bo ogląda, oglądasz w ogóle jakieś te MasterChef Junior czy coś takiego?
Kto, ja?
Co?
Ja?
No?
Ja nie mam telewizji.
Znaczy ja też nie, tylko oglądam na jakimś tam playerze, nie? W necie.
Ja nie oglądam. Czemu?
Ogólnie
Hmm?
tam ogólnie są yy, te, jako zawodnicy moje dzieci, nie? Po dwanaście trzynaście lat.
Kurwa mać, no te lagi, tak?
Tam dziesięć, nie?
Mhm.
I ogólnie yy, na przykład jak tam sobie kurwa gotują, gotują coś i tam się wypowiadają do kamery, że no jak ja miałem cztery lata, to pomagałem mamie zrobić i kurwa foie gras w sosie śmietanowo-ziołowym z wydzieliny tam, nie wiem, koniokrada, nie?
Mhm.
Tam, kurwa, w wieku czterech lat robiłem to i tamto. No, nie wiem, może to ja byłem dziwny, ale jak byłem mały i miałem cztery lata, to ja jeszcze kurwa piach jadłem.
<laughs> Kolejny gryzłeś piach.
Tak.
Ty, udało mi się dotrzeć do niego bez grzybka. Jestem coraz lepszy w tę grę. Tylko przegram. Dwa.
Tak. Nice.
Ej!
Very nice, Yoshida-chan.
To, to jest najlepszy w kontrę. Ja jestem najlepszy w kontrę.
No. No nie, Sewik, jeżeli przyjdziesz do mnie, wygrasz ze mną w kontrę.
Przychodzisz dno... Dno mnie.
O! Nice.
<laughs> Przychodzisz dno mnie.
Mamy mostek. Co?
Przychodzisz dno mnie.
Hm. No może być i dno. Dno jak polskie kabarety?
<laughs> Podwójna... Podwójna twarz.
Jak, jakie żenujące w ogóle.
Graczy. <laughs> Gundam!
Gundam Tanaka.
A no, dobra postać.
A no w sumie, Tanaka.
Dobrze, że zdech.
Boże, Gundam mnie wkurzał tym, jak bardzo oderwany od rzeczywistości był.
Bo on jest chory.
W sensie on jest serio chory, czy to jest takie...
Tak, on ma chorobę. Ogólnie Komeda chyba też był na coś chory.
Komaeda jest fuj chory i on powinien nie żyć już dawno.
Znaczy nie, chodzi o to, że faktycznie jest jakieś tam...
Ale wiem, on, ja serio mówię, że on jest chory, tak fuj chory. On został chyba zdiagnozowany, że powinien umrzeć.
Chyba, ale... Never lucky baberdaki. Ale...
Super high school level...
Ale z tego co pamiętam, co czytałem o Tanace, to też jakoś... Nie wiem, zdrowy umysłowo to nie był.
Widać po nim.
Hm. No i tam.
I mean, znaczy się...
Gdzie zgubiłeś kolczyki? To są kolczyki jakiegoś tam psa.
He Hellhound Earrings.
O, dziękuję.
Właśnie w końcu grałeś w Ronpę dwa na P C ta, czy nie?
Nie.
Z pograj.
Znaczy, ja nawet nie miałem czasu, wiesz. Jak to wyszło, to ja wtedy miałem urodziny.
Aha. Ja skończyłem chyba w tydzień.
Wiem.
Tam, tam jest ten pnącze, w tym...
Wiem, że tam jest, bo nie ma innego, innego wyjścia w ogóle.
W tym bloczku rośnie plącze. Mario z Luigi mi się plącze. Coś tam.
No i tutaj jest kolejny świat.
Okej, grosiem.
Co?
Oho!
Nie, nie. To tego chcę.
Stać się na to?
Ui! Co?
Top kick! Ja wiem, jak ty to zrobiłeś? Kurwa.
Nie wiem, to by zabrało.
Jak ty to zrobiłeś, Jezu? To było genialne. <laughs> Je, prosto kurde w śmierć. No, ta, tasior, nie zacinaj.
Co jest? Ale ja, nic nie, ja się nie ruszam nawet.
Przestań oddychać. No i panie i panowie, to są ostatnie chwile w Tasiora w sevalion T V.
<laughs>
Penis!
Bej!
Penis. Benis. Mm, tu, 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 tu.
Bej.
Penis.
Jezu.
Kurwa, ile my mamy lat?
<laughs> Pięć? Kiedy miałem cztery lata, mówiłem Benis.
Tak.
Te, tak było.
Jadłem piach.
<laughs> Mówiłem Benis i jadłem piach. Kurwa mać, no!
O.
Jezu!
<laughs> Potrzebujesz kolczugi?
Ja... Ja...
Widzisz, jakbyś grał w Megamena, to już byś przegrał.
Oh boy. E, generalnie to naprawdę...
Dlatego Mario lepszy od Megamena.
Potrafię zjeździć wszystko, ale nie jakieś takie spajki w platformówkach. No kurwa, nie w platformówkach.
W Dotę.
W dotę. Tu, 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 w dotę. Au. Okej, okay.
Siema.
Dobra.
Mm. Serio?
To mi się chyba nie przyda. I mean...
No nie, w ogóle.
A nie. I mean... It boost...
It just works.
<laughs> Czołobitne po prostu to było.
Mhm. Penis?
Jezu, co?
Proszę nie lagować.
Właśnie...
Ej, no co do kurwy.
Boże, co tu się odkurwia?
Co?
Ja... Nic takiego ciekawego w sumie.
Tak, latam. Dałem ci skrzydło z literką P.
Dałem ci wiarę.
No! Ta gra nie chce, żebym wygrał.
Dałem ci pokój. Dałem gitar, gitrałę.
No halo.
Dałem samochód. Internetu nie dałem. Internet wziąłeś sobie sam.
Tym.
No.
Może nowo.
Hmm?
Trochę przestawiłem adapter.
Okej.
Spokojnie, od lipca powinno być już lepiej, bo będę miał na kabel.
Dobrze. O, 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 o. To jest, to, to jest nam potrzebne.
Mhm. This is very important.
We have coke, we have need... Fu, we have... Tak się przejęzyczyłem, że...
Wieża od nowa.
Ale... Nie, że aż tam! Ale tam mostek był pod...
Nie, nie, jest mostek, jest mostek.
No. We have coke, we have wheat, we have all that you need.
Ni. Wiesz, że... O Jezu. Spok, co do kurwy. Już? Spokojnie?
Aha, chyba.
Czemu wszy... Oj. Mushroom, mushroom. Butter, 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 butter.
Baczer, rzeźnik, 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 muchomor.
Czekaj, niech może... No. Zamknęłaś? To trochę niedobrze. No ale dobra. O, ale teraz stabilnie chodzi. Nie.
<laughs> Jasne.
Ja wiem, że życie mnie nienawidzi, ale come on.
Chociaż internet, nie?
No. O, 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 o.
O. O, o. No i nic. O.
O, o.
Co to? <gasps> Tak, tak, tak!
Tanaka!
To jest pełny strój!
Jak to się robiło? O.
Mm. <laughs> My już to mieliśmy na let's playu?
Mieliśmy, chyba. Ale szkoda, że musiało mi wpierdolić staka tak naprawdę. Znaczy, you know. You get it, bra. Don't ya?
Mhm. Yeah, no, I know. I know. I know.
I know, I know. <gasps> Nie.
Dobre. Dobre. Dobre.
Mogłem się przecież schować w Tanakę.
Żeby się naprawić. Well, skończyłeś poziom, so I guess to się liczy.
No nie, mogło być gwiazdek.
One up. Mm. No i znowu ty przechodzisz, a ja tylko lamię. Co ja przeszedłem?
Dawaj na ślimaka.
Zamek chyba i ślimaka przeszedłem, right? O, to tyle tylko.
Nie wiem. Na ślimaka nie trzeba było przechodzić, Sewik.
Jak to nie?
A nie, a tak, tak. Ślimak był najtrudniejszy. Znaczy nie, zamek, bo ja zamka nie przeszedłem.
Ja przeszedłem zamek.
Mhm. On był najtrudniejszy ze wszystkiego.
Więc o tyle... O, o tyle dobrze, I guess.
Więc you know the drill.
Ech!
Sewik?
Tak?
Żyjesz?
Well, teraz już tak.
Okej.
Bam, bam. P, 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 bam, bam. Okej.
Okay.
Zrobimy to teraz, zrobimy to lepiej.
O, to dobrze.
A jak tylko mnie wykopiesz podczas skoku.
Wykop kropka p l.
Wykop, wy, ty wykopowiczu, ty. Najgorszy sort Polaków.
No co jest najlepsze?
Okej, that's nice. To, to mi się udało.
Reader ci się zaciął?
Co?
Rzeżuncja trochę.
Rysiek Riedel ci się zaciął?
Tak.
Złoty strzał. A ile już mamy nagrania?
<laughs> Golden Arrow. E, dwadzieścia cztery trzydzieści.
dwadzieścia cztery trzydzieści. O, to wiesz co, tak jak wtedy ci powiedziałem, że daj mi dziesięć minut i możemy zacząć, czy tam te dwadzieścia minut, to o dziewiętnastej pięćdziesiąt mieliśmy skoń-, mieliśmy godzinę już nagrać.
No. Wow. O, ja mogę już iść tutaj. Czy ja mam wejść w tego?
Weź grzyba.
O, okej. Cool. Thanks.
Jesteś biedakiem.